Szanowni Państwo, wspólnota samorządowa powinna zadbać o tych biednych, o tych, którzy sobie nie radzą w życiu, w imię solidarności, w imię miłosierdzia. Jednak proponujemy program rewitalizacji społecznej, który nie byłby tylko czczym dawaniem, ale który pomógłby wyjść z zapaści społecznej tym osobom. Chcemy przygotowywać indywidualne programy do poszczególnych osób, do poszczególnych rodzin i pomagać im. W szczególny sposób chcemy otoczyć opieką dzieci i współpracując z Caritas, ze szkołami, z Kościołem, z PCK, chcemy wspierać tych rodziców z rodzin trudnych, aby po prostu te dzieci miały w miarę normalne warunki rozwoju. Również proponujemy tak zwaną dyscyplinę w dziedzinie mieszkaniowej. Wiemy, że ludzie wykluczeni społecznie często korzystają z mieszkań socjalnych czy tymczasowych. Ta dyscyplina lokatorska to są niewielkie wymagania, w zasadzie płacenie czynszu, sprawi, że te osoby będą mogły dostać lepsze mieszkanie o lepszym standardzie. Proponujemy również program Praca za czynsz, tak żeby mieszkaniec mógł sobie odpracować po prostu czynsz. I myślę, że taki program pozwoli na to, że będziemy coraz mniej mieć ludzi wykluczonych społecznie i ludzi biednych w naszym Rzeszowie. Kolejna istotna grupa, której jesteśmy winni wdzięczność, ponieważ oni przekazali nam swoje wartości, przekazali cywilizację. To są seniorzy. Dlatego też seniorów otaczamy szczególną troską i proponujemy tak zwany talon opiekuńczy, czyli świadczenie dla opiekunów, członków rodzin, sąsiadów, czy może sióstr PCK, które autentycznie zajmowałyby się ludźmi starszymi. Także proponujemy, aby tylko ludzie niezaradni przebywali w DPS-ach. Pozostałym chcemy zaproponować mieszkania, które będą podłączone monitoringiem do DPS-ów, tak żeby mogli mieć możliwość pomocy w każdej chwili od opiekunek, które pracują w DPS-ach. Te mieszkania byłyby przyjazne, otoczone infrastrukturą, taką jak sklepy, czy kościół, czy też świetlica środowiskowa, tak aby ci ludzie mogli się integrować, czuć się potrzebni i czuć się jak najdłużej samodzielni. Również nasza propozycja jest otwarta dla seniorów powracających, chcących powracać do kraju z zagranicy. Takim seniorom proponowalibyśmy mieszkania, które odpowiadałyby ich potrzebom i które na pewno byłyby znacznie tańsze niż na przykład w Europie Zachodniej. Dziękuję bardzo.